Dominik Wardzichowski, witajcie w nowym sezonie programu Dogrywka w sport kropka p l, a dziś moim gościem jest Kamil Grosicki, reprezentant Polski i piłkarz Hull City. Cześć Kamil.
Witam, dzień dobry.
Kamil, co ty sądzisz o grze polskich klubów w europejskich pucharach, a żeby być precyzyjnym, w eliminacjach do europejskich pucharów?
No, mistrz Polski bardzo szybko odpadł z walki o Ligę Mistrzów. No, ale ja się spodziewałem od samego początku, że to Legia mimo wszystko i tak będzie tym zespołem, na którym wszyscy zwrócą uwagę i która będzie walczyła do samego końca. Legia walczyła z Rangersami, oglądałem dwa mecze, szkoda, szkoda, że w ostatniej minucie stracili bramkę i odpadli, bo jakby, jednak jakby była dogrywka, może rzuty karne, to, to mogło być to inaczej się potoczyć, więc szkoda, szkoda, że nie mamy żadnego zespołu.
A ty zgadzasz się z tą hierarchią, że polska piłka jest teraz na równi z Wyspami Owczymi i z tymi małymi krajami, które nie mają drużyn w europejskich pucharach?
To gdzieś są jakieś rankingi, tak? Eee, więc gdzieś to oddaje to, co, to, co się dzieje, ale no, ja nie uważam, że aż ta, ta nasza polska ekstraklasa jest tak bardzo słaba. No po prostu nie mam pojęcia, nie mam pojęcia czemu, czemu to tak wygląda, że nie możemy dziś awansować do, do mistrzostw, do, do europejskich pucharów. Ale wierzę, że, że to wszystko się gdzieś w przyszłości zmieni.
A gdybyś miał ocenić, o co polskie kluby walczyłyby w Championship, te najlepsze?
Championship to jest bardzo ciężka liga, więc e, wydaje mi się, że
Środek tabeli max?
ciężko, ciężko, ciężko to widzę, bo to jest inna piłka zdecydowanie, inny styl gry i więc, ale nie, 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 nie lubię tak oceniać, więc, ale mówię, bardzo ciężko by było zespołom w Anglii grać.
Mhm. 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 To na czym twoim zdaniem polega ten fenomen reprezentacji Polski, że to jest ta jedyna drużyna w Polsce, która potrafi ucieszyć kibiców swoją grą i potrafi dać radość Polakom?
To na pewno mamy zawodników ze światowego topu z Robertem Lewandowskim na czele, który tą reprezentację e, ciągnie w dobrym kierunku, więc na pewno pokazał, że, że nie ma rzeczy niemożliwych i każdy z nas chce jak najlepiej grać dla reprezentacji. Grają zawodnicy w dobrych klubach w Europie, są ważnymi zawodnikami swoich zespołów i potem to przenosimy na mecze reprezentacji i, i to jest najważniejsze.
A wy czujecie w kadrze, że jesteście o krok od tego celu, który sobie założyliście, od awansu na Euro dwa tysiące dwadzieścia?
No gdzieś tam gdzieś z tyłu głowy myślimy o tym, że jest blisko, ale no zarazem bardzo daleko.
Mhm.
No, tych meczy jeszcze zostało sześć, nawet nie ma jeszcze połowy, więc no, tych punktów naprawdę jeszcze brakuje i trzeba zrobić wszystko, żeby jak najszybciej sobie te kolejne marzenie zapewnić.
A to będzie kluczowe zgrupowanie, to najbliższe, bo zagracie ze Słowenią i z Austrią, czyli z rywalami takimi bardzo groźnymi, którzy jeszcze liczą się w walce o awans.
No oczywiście, no na pewno będą to bardzo ciężkie spotkania. Każde spotkanie jest ciężkie w tej grupie, już to pokazywały te wyniki, może oczywiście ostatni mecz z Izraelem cztery zero wygrana, ale no mówię, no w każdym meczu trzeba dać maksa z siebie, żeby, żeby, żeby te punkty zdobywać.
A jak ty reagowałeś na początku kadencji Jerzego Brzęczka na tą krytykę, która dosięgnęła selekcjonera, na to, że mówiło się, że reprezentacja nie gra widowiskowo, na to, że ma słaby styl? Jak ty podchodziłeś do tej krytyki?
Każdy ma, każdy może powiedzieć, wyrazić swoje zdanie na, na każdy temat. My po prostu zdobywaliśmy punkty. Dziś może ta gra nie była najlepsza, no ale w tym wszystkim się najlepsze są punkty. Co z tego, abyśmy grali pięknie, abyśmy mieli, nie wiem, cztery punkty. No to abyśmy pięknie grali, sytuacje byśmy mieli, tego wszystkiego. Najważniejsze są w takich sytuacjach są punkty, a forma zespołu, w sensie jakość w każdym meczu jest coraz lepsza, więc jestem o to spokojny, że z każdym meczem jesteśmy coraz lepsi.
A mecz z Izraelem tutaj na P G E Narodowym to, mógł, to mogło być takie spotkanie przełomowe dla kadry Jerzego Brzęczka?
Ciężko powiedzieć, na pewno to było dobre spotkanie, ale każdy mecz jest inny, więc ja do tego tak nie podchodzę, że, że to był nasz e, maks.
Mhm. Ale to było takie spotkanie jak za kadencji Adama Nawałki z Niemcami tutaj na tym stadionie?
No to było inne spotkanie z meczu z Niemcami. Tutaj my praktycznie osiemdziesiąt procent czasu spędzaliśmy na, na własnej połowie, więc czekaliśmy na kontrę.
I czekaj się na kontrę.
To było bardzo ciężkie spotkanie wtedy. Na pewno tutaj z Izraelem to mieliśmy więcej sytuacji, więcej możliwości gry z piłką, a, a z Niemcami wtedy, tak jak mówimy, no, gdzieś broniliśmy się, no, ale no, tamten mecz to jest historyczny, więc to nie ma w ogóle co porównywać e, tam, tych dwóch spotkań.
A jak twoim zdaniem zmieniła się reprezentacja Polski Jerzego Brzęczka do tego, co było za czasów Adama Nawałki?
Nie lubię porównywać pracy selekcjonerów, na pewno wszyscy wiedzą, że jakie miałem relacje z trenerem Nawałką, który gdzieś mnie ukształtował jako piłkarza, dał mi szansę, poważną szansę w reprezentacji Polski, którą wykorzystałem i za to mu bardzo dużo mu zawdzięczam i on o tym wie i że na mnie postawił i trener Nawałka wykonał świetną pracę przez te lata w reprezentacji, ale przyszedł nowy trener, trener Brzęczek, który też na mnie postawił i też mu odpłacam się jak najlepiej. Też mam bardzo dobre z trenerem Brzęczkiem relacje, dużo rozmawiamy. Już jestem zawodnikiem dość takim bardziej, tym jednym ze starszych, więc też mam gdzieś swoje zdanie, które trener zawsze mnie wysłucha i gdzieś rozmawiamy, więc no fajnie, fajnie, no, ale mówię, no to wszystko i tak trzeba na boisku pokazać. To, to że ten trener cię lubi, czy chce stawiać na ciebie, okej, dostaniesz szansę jedną, drugą, ale musisz tą szansę wykorzystać.
A ty czujesz to wsparcie od selekcjonera Jerzego Brzęczka, bo powiedziałeś, że jesteś piłkarzem do jednym z bardziej doświadczonych w tej kadrze i też czujesz odpowiedzialność za reprezentację Polski?
Yy, oczywiście, no tak jak powiedziałem wcześniej, no jestem jednym z tych bardziej starszych zawodników doświadczonych, którzy w tej reprezentacji grają długo. Więc y, ciężar jest też na mnie, jestem pomocnikiem, ode mnie są wymagane bramki, asysty, więc muszę temu zadaniu sprostać, więc y, jestem na to gotowy.
Te liczby na początku sezonu są dobre. Ostatnio fenomenalny gol z rzutu wolnego. Jesteś zadowolony ze swojej formy na początku tego sezonu i tak patrząc w dłuższej perspektywie, czy to może być najlepszy sezon Kamila Grosickiego w karierze?
No mam nadzieję, że taki będzie. No, w tamtym roku pierwszy mecz rozegrałem pod koniec września, więc e, dzisiaj już mam sześć spotkań w sierpniu, po dziewięć, tak, tak, no więc w, tym, w tej lidze jest bardzo dużo spotkań, więc tych meczów będzie bardzo dużo, więc statystyki e, będą dobre.
A i tak te liczby się udało dobre wykręcić w poprzednim sezonie. A to było najspokojniejsze okno transferowe w twojej karierze?
No, zawsze coś się dzieje, ale e, nie było jakiegoś takiego...
Mhm. Była jakaś konkretna propozycja?
To były, ale to, to, to że ja dostałem konkretną ofertę, to, to nie znaczy, że klub przyjął, gdzieś był zainteresowany moim odejściem.
Mhm. Mhm. I na koniec, Kamil, zakończysz sportową karierę na nowym stadionie w Szczecinie w barwach Pogoni Szczecin?
No to, to jest mój cel, tak bym chciał, to jest moje marzenie, a czy Pogoń będzie mnie wtedy chciała, to zobaczymy, bo nie wiadomo, kiedy to będzie.
Gościem kolejnego odcinka programu Dogrywka w sport kropka p l był Kamil Grosicki. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w następnym odcinku.